Dajcie łapkę w górę. Teraz. Elo widzowie, dajcie łapkę w górę, dzisiaj nagrywamy. Malina, Tina i Wika, e, czyli ja. E, jak chcecie, żeby nie odeszła Malina Tina, no to nie wiem, nasza ekipa się prawie rozchodzi, ale się jeszcze nie rozeszła. Malina Tina dołączyła do nas, ale powiedziała, że jak dacie pod tym filmiem
czterdzieści pięć lajków.
no albo dwadzieścia, tak? Albo pięć, albo zróbcie chociaż jednego, albo dwa, tak? Tak? Ważne, żeby były lajki. Nie zmuszamy, ale prosimy was. No może to... Wiecie. Ja mam trzynaście lat. Malina Tina, za niedługo będziesz...
Miała dwanaście.
Malina, Tina. Malina Tina by chciała mieć dwanaście lat, ale...
Ale mam dziesięć.
Byś chciała też mieć dziesięć, a, a masz siedem lat, bo chodzisz do pierwszej klasy.
W sumie.
I za niedługo będzie miała osiem. Więc dajcie lajka, bo miała się rozchodzić, bo wiadomo, że nasza ekipa się prawie rozchodzi. Yy, Bobera odpadła i niestety musimy się pogodzić z tym, że osoby odpadają.
Hmm.
Ale mam nadzieję, ale dołączył do nas nowa osoba, Maciek. Więc
Ma na imię Macionerek.
Maciek jak no. Dajcie lajka, dla na, że Maciek do nas dołączył, bo tak. Jeszcze do może dołączy do nas Alan. Nasz kuzyn, tak?
Mhm.
Od...
Starszy ode mnie o dwa lata. Bo on ma... On ma dziewięć.
Wiesz, ten o, od o...
Mhm. Od...
Wronka.
Mhm. Mm. Przeskoczysz mi to jedno, ale najpierw ja, okej? Pokażę ci, które. To, to niebieska.
Okej. I ja po tobie, bo mhm. mieliśmy, robimy taki challenge, że jak spadnie, to wtedy będę ja. O kurde. <laughs> Jak coś, to mi zwalił się telefon. I dlatego nie mogę. Sko.
Prawą.
Proszę. Jak gniesz, to wtedy ja. Tak? No dajcie lajka. Nie zmuszamy, ale prosimy, tak? Bo wiecie, my jest, mamy nowy kanał i zrobiliśmy to dla was, widzowie. I zrobiliśmy challenge, pokazaliśmy twarz. Mm, tak?
Mhm.
Mm, nie wiem. Bo jak, jak chcecie jakiś odcinek, to napiszcie, jaki chcecie. Ma być Roblox, stwierdziliśmy, no mnie...
Mhm.
Podobnie, my nie ukradliśmy nazwy Teens, po prostu nie mieliśmy nazwy.
Dance.
No, ale znaczy Teens, nie, nie ukradliśmy im, tylko tak sobie wymyśliliśmy.
No.
Bo nie mieliśmy planu. Ale cieszcie się, że chociaż macie ten kanał i możecie nas oglądać, ale dajcie do każdym filmiku, chociaż je, no lajki, nie zmuszamy, ale prosimy was, jak nie subskrybujecie kanał, to szybko sub, sub, subskrybujcie kanał.
Lajki.
A możemy nagrać wam shorta, jakiego chcecie, filmik, jaki chcecie, więc wiecie, możecie mnie dodać. Nazywam się Nikola trzy siedem trzy Pies i Kitty, jak będzie, to ja. Tak. Bo jutro to będziemy, może nie wiem, czy uda nam się zrobić filmik, tak? Tak?
Mhm.
Dobrze. A widzowie, ale um, zrobimy taki miks gry, ok?
Szkło.
Że jak nagramy Labubu, um, Berry Have, zrobimy skin albo Brookhaven. Tam płacze Mija nasza. Kurde. Przypadkowo coś zwaliłam. Dlatego. Przepraszam. Przepraszam widzowie, przypadkowo coś zwaliłam, ale dajcie lajka. Ja mam... Chcemy... I wiecie, że my sinowi i nie wiem, czy dołączymy, ale dajcie lajka, oglądajcie. Tak w ogóle. Rainbow, wybierzcie Rainbow Friends. Nie, nie to. No, nie wiem, tu wybrać jakiś filmik. Patrz, jak subskrybujecie. Patrzcie. Do, do, dodajcie mnie. Dla osób nie dodawało. Hmm. Nie subskrybujcie, ale dodajecie, bo jak YouTube'a to wbijajcie.
Zobacz. Naciśnijcie to dwa razy. Tak. E, naciśnijcie dwa ra- cztery razy w lajka. I zobaczycie. Naciśnijcie cztery razy w lajka. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Widzicie? Weszło mi. I patrzcie. Patrzcie, co mamy takiego darmowego. Widzicie? Zmieniło wam się kolor. Patrzcie, możecie normalnie przejść. Bez żadnego umierania. Tylko ja nie chcę. Dobra, tak w ogóle to żart. E, dobra. No, jak chcecie śmiesznego shorta, to możemy stworzyć tak jak... E, taki śmieszny short, tak?
Mhm.
Dobra, widzowie, dajcie ten lajka i to by dzisiaj na tyle.
Mać. Mogę teraz ja.
E, dobra, widzowie, e, zrobimy wam takie coś. E, spróbuj się nie zaśmieć. Pani powiedziała do ucznia, ile to dziesięć plus dziesięć? On powiedział sto tysięcy. A dlaczego tak powiedziałeś? No bo kolega mi w klasie powiedział, że każdy wynik to sto tysięcy. Że jest taka liczba do stu tysięcy i każda liczba to jest... W każdej liczbie jest sto tysięcy. Więc jak widzicie, to teraz no ten żart jakoś się nam zdziwił. I tak w ogóle jak dostaliśmy. I jak byliśmy, to ten. Macie termowe normalnie to. I w ogóle. I ta pani powiedziała do nich: a dlaczego tak powiedziałeś? Przecież to, to było kłamstwo. Głupot ci nagadał. A powiedział: nie, w każdej liczbie jest sto tysięcy. To spytam się Google, Google, a czy istnieje taka liczba jak sto tysięcy? Google powiedział tak. No. No i co pani? Pani powiedziała? Odpowiedź. To podaj mi odpowiedź, jak w każdej liczbie. A sto plus sto? sto tysięcy. A kiedyś ile to było dla ciebie? dwieście. Aha. Ale jesteś słaby. Musisz się poćwiczyć. Więc kolejny żart. Chłopcy spytali się pań, czy mogą dzisiaj mówić przez cały dzień, nie wiem. Pan, myśleli, na drugiej lekcji myśleli, że pani zapomniała, że mówią ciągle nie wiem. I się zapytali pani. Proszę pani, A, a możemy wziąć sobie chipsy? A pani powiedziała, nie wiem. Proszę pani, a my nie skończyliśmy lekcji. Nie wiem. Proszę pani, a, mo- a czwartej myśleli, proszę pani, możemy iść na dwór? Pani powiedziała, nie wiem. To szósta lekcja była i pani myśl, pani zapomniała, że mówię przez cały dzień nie wiem. I się zapytała w całej klasie, ile to sześć plus sześć. Wszyscy po- odpowiedzieli na to, nie wiem. A pani powiedziała im, czy nie możecie powiedzieć tego wyniku prawidłowo, ale pani sama powiedziała, że mamy przez cały czas nie wiem. A możemy dzisiaj mówić e, przez cały czas normalnie? A pani, a my powiedzieliśmy nie wiem. Mówimy cały czas nie wiem. Więc jak mamy ci odpowiedzieć? Jutro dopiero możemy to odpowiedzieć. Dobra, trzeci żart. E, spróbuj się nie popłakać.
Ja idę do... Bo dzisiaj mamy grilla.
Spróbuj się nie popłakać. Była, był sobie taki malutki piesek. On biegał. Taka jedna osoba go wzięła, ale go biła, rzucała wszędzie. A jeszcze powiedziała mu, że jest najgorszym pieskiem. Byłeś słodki, ale ciągle hałczysz. Jęczysz i jęczysz. Tak smutnie. Biła go, rzucała i jeszcze chciała go zmiksować. Spróbuj się nie przestraszyć. O trzeciej w nocy była taka pani. Nazywała się Ela. Mówiła, gdzie jest Bartek? Gdzie jest Bartek? Chłopiec jej z najgorszych dzieci, których bił te dzieci, bił te wszystkich dzieci i on mówił im, powiedział jej, pani powiedziała, a gdzie jest Bartek? On powiedział, wiesz gdzie? W tyłku. I ta pani połknęła go całego, bo nie powiedział. A następnego razu zobaczyła chłopca i powiedziała, a gdzie jest Bartek? Chłopiec powiedział, ale jaki Bartek z naszej klasy? Tak. Dlaczego go szukasz? Słyszałam, że go nie lubicie. A jak mi powiecie? Gdzie? Bo jest kujonem. A wiesz, jest gruby i mogę go zjeść. I, i o trzy czwartej w nocy i o, zawsze, o każdej trzeciej w nocy słyszał takie dźwięki straszne i mówił, Bartek, za niedługo cię zjem. I następnego dnia zjadła Bartka, bo mówiła, że lubi dużo mięsa. Czyli taka osoba, że musi być bardzo wielka.
Dobra. Teraz kolejny z tego odcinka. Patrzcie, jakie osoby to ja. Możecie sobie je dodać. Jak szukać. No i nara! Te osoby, które grały ze mną.